To jest Woody Allen. Witamy Was bardzo serdecznie z dniowym opóźnieniem ze względów technicznych.
Tak, no fokus nam się zepsuł.
Tak, fokus nam się zepsuł i 30 minut materiału poszło do luftu, ale nagraliśmy jeszcze raz, albo nagrywamy w zasadzie.
Nagrywamy drugi raz, to jest dla Was odcinek z Q&A. My rzadko to robimy, właściwie wcale. Odpowiemy Wam na kilka Waszych pytań, bo pojawiło się ich mnóstwo, a za jakiś czas, może za 2 tygodnie, 3, zrobimy po prostu kolejny taki odcinek, więc jeżeli Wasze pytanie nie załapie się tym razem, to być może pojawi się w kolejnym takim odcinku.
Tak, w ostatnim czasie naprawdę mnóstwo osób doszło na kanale, mamy mnóstwo nowych subskrybentów, więc pewnie większość z Was nie wie, kim jesteśmy i tak dalej. Agnieszka i Dawid. Tak, żeby formalności były za nami. Co i gdzie studiujecie, studiowaliście, trochę prywatne, ale niezmiernie mnie to ciekawi.
To może ty powiesz, bo to będzie szybsze. <laughs>
Czy tak, co studiujecie, studiowaliście? To będzie szybsze, bo nic nie studiuję, studiowałem. Mianowicie przez rok chodziłem do szkoły aktorskiej prywatnej i przez rok studiowałem gry i grafikę interaktywną w Chorzowie. Nic nie skończyłem, więc zasadniczo jestem dyletantem, nieukiem, a o filmach to ja wiem z VHS-ów.
Ja skończyłam najpierw filmoznawstwo, później skończyłam promocję sztuki i nowe media jednocześnie, a następnie poszłam sobie jeszcze na dokładkę na pedagogikę sztuki, którą też skończyłam. Mam więc ze sobą 3 magisterki i licencję.
Czy magistry? Czy?
No.
Nadrabia tutaj w zespole.
Może przy okazji odpowiemy na to pytanie, czym się zajmujemy aktualnie.
Okej, to ja mam zacząć?
Tak, bo ludzie o tobie głównie nie wiedzą, tak mi się wydaje.
A tak, bo ja jestem tym tajemniczym. Ja jestem freelancerem, webdesignerem, projektuję strony internetowe i to mi przynosi pieniążki, pieniążki.
Powiedzmy.
Powiedzmy.
Przy tym pytaniu pojawiła się od razu odpowiedź od kogoś, że jestem pedagogiem. Nie, nie pracuję w zawodzie pedagoga aktualnie. Aktualnie zajmuję się PR-em w agencji kreatywnej.
Co lubicie robić w wolnym czasie, kiedy nie zajmujecie się kinematografią? Jakim wolnym czasie? Nie ma wolnego czasu.
Naprawdę pracujemy oboje w pełnym wymiarze godzin. Ja na etacie, Dawid na freelancie. Później chodzimy do kina, nagrywamy, wracamy do domu, nagrywamy rano, idziemy do pracy.
No.
<laughs> No.
I zasadniczo trzeba to traktować jako swego rodzaju dwa etaty. Jeżeli jest jakieś wolne, no to urlop wolny. Wykorzystujemy go z reguły na jakiś festiwal filmowy, na przykład Nowe Horyzonty czy coś w ten deseń.
Na festiwal filmowy.
I nadchodzący off camera. Już dzisiaj zauważyłem na Instagramie 70 dni roboczych do festiwalu.
Roboczych.
Takie będą nasze pewnie wakacje w maju.
Jak wam się żyje w Krakowie? Czy chcecie tutaj zostać, czy może przenieść się gdzieś indziej?
Tu jesteśmy podzieleni troszeczkę. Znaczy, mi jest wszystko jedno. Ja mogę mieszkać wszędzie, bo pracuję przy komputerze, więc mogę równie dobrze siedzieć w jakimś magazynie na Antarktydzie i cały czas nadawać.
No i sytuacja wygląda tak, że jeżeli Dawid będzie chciał dalej zostać ze mną, a bo to jest też istotne, to często się pojawia, tak, jesteśmy parą.
O ile jest Wi-Fi.
Więc jeżeli będziemy dalej razem, to Dawid będzie musiał się przeprowadzić, ponieważ ja mam w planach wyprowadzki dalekie. Mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś do Kanady, bo po prostu, no, chyba się domyślacie.
Bo za dużo smogu i TVP. Ulubiony wasz kanał filmowy na polskim YouTube?
Ja mam taki problem, że nie oglądam polskich kanałów filmowych. Ewentualnie czasami jakiś pojedynczy materiał a propos czegoś, jakiegoś konkretnego tematu, który rzeczywiście mnie interesuje. Nie mam tak, żebym kogoś subskrybowała, oglądała namiętnie i tak dalej, bo też nie mam czasu na oglądanie YouTube'a tak naprawdę. Z zagranicznych oglądam regularnie Stackmana.
Stackman zawsze spoko. Na blogu napisałem kiedyś taki tekst, 5 zagranicznych kanałów filmowych, które oglądam z przyjemnością, więc link będzie pewnie w opisie. Ja od siebie dodam, że zaglądam do Ikaboda, lubię Skazanego na film, więc tutaj chłopaków polecam. A z takich nieco mniej filmowych to oczywiście zapraszam na kanał Polecjanki Janka Steiffera.
O, oczywiście, bo polecamy polecjanki.
Tak, polecamy Polecjanki, jak zawsze.
Plus no, zdarza nam się, szczególnie kiedy jesteśmy w takim, a nie innym humorze albo stanie, obejrzeć Masochistę.
Nie no, masochista to jest na te fajne wieczory. To jest na te fajne wieczory.
To jest w pewien sposób analiza filmowa, więc jest to kanał, powiedzmy, około filmowy.
A z ostatnich naszych odkryć oglądamy Generatora Frajdy, bo jest zabawny i lubię...
Ale nie ma nic wspólnego z filmem.
No nie, ale lubię, jak ktoś odpakowuje dinozaury, bawi mnie to.
Chyba.
To jest powrót do mojego dzieciństwa.
Tak.
Tak.
Ja w ogóle bardzo lubię jego postać. Kiedy spotkanie z nami? Ja myślę, że tak naprawdę teraz będziemy mieć bardzo, bardzo intensywny okres aż do Oscarów i wydaje mi się, że spotkanie z nami może uda się zorganizować w pierwszy weekend po Oscarach.
Mhm. Jedno spotkanie na pewno moglibyśmy ogarnąć w okolicach marca, a potem na off-kamerze na pewno już. To już jest 100%, bo i tak będziemy chodzić na te filmy, więc po prostu możemy się umówić w jakimś fajnym lokalu.
Mhm.
Więc śledźcie nasz fanpage na Facebooku i naszą grupę, bo tam na pewno będziemy informować w pierwszej kolejności. Pytanie do Dawida. Czy postprodukcja zajmuje Ci dużo czasu? W ostatnich filmach było dużo wstawek. Powiem tak, postprodukcja potrafi trwać od powiedzmy 3 do 8, 9, 10 godzin. W przypadku na przykład zestawienia paździerzy polskich 2016 siedziałem nad tym ponad 8 godzin, bo jednak wstawienie tych wszystkich Van Dammów to jest czasochłonne. To jest bardzo czasochłonne i to się tylko tak wydaje, że to jest... Teraz inaczej trochę podchodzimy do recenzowania filmów i faktycznie te nasze dyskusje po filmie są dużo dłuższe niż na przykład pierwotnie było na kanale. Nawet montaż takiego materiału 30-minutowego trwa trochę dłużej, żeby wyciąć te najważniejsze rzeczy, ułożyć to w płynną, logiczną całość. No i to trochę trwa.
Jakich aktorów, u jakiego reżysera i w jakim gatunku chcielibyśmy najbardziej zobaczyć?
Ja bym chciał, żeby David Fincher wyreżyserował film gangsterski z taką śmietanką Hollywood. Chciałbym tam zobaczyć na przykład Daniela Day-Lewisa, Ryana Goslinga, Roberta De Niro, który by się zrehabilitował po tych cholernych dziadkach Dirty.
A wiesz co, ja się zgadzam, bo chciałabym zobaczyć faktycznie film Finchera. Fincher jest jednym z naszych ulubionych jakby aktualnie działających reżyserów, więc to jest naturalne.
No. Koleś się nie myli.
Ale chciałabym zobaczyć coś na zasadzie thrillera psychologicznego z McAvoyem. Bo McAvoy jeszcze u Finchera nie grał.
U Finchera nie grał, ale teraz zobaczymy go w Split, więc to będzie też ciekawa jakaś taka wprawka do tego.
No.
I bardzo bym chciał, żeby Michael Mann wrócił z jakimś konkretnym <laughs> filmem.
Ja bym też chciała zobaczyć Emmę Stone z Josephem Gordonem-Levittem w duecie i wydaje mi się, że oni też by się bardzo dobrze sprawdzili w musicalu, bo Joseph Gordon-Levitt w ogóle byłby dla mnie najlepszym wyborem po Goslingu, jeżeli chodzi o La La Land, ponieważ facet świetnie śpiewa, doskonale tańczy, ma świetną prezencję, no <clears throat> czego chcieć więcej.
Mhm. Czyli czekamy na La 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 Land.
Mam taki pomysł, żeby kiedyś ktoś zaangażował do roli babci i wnuczki Helen Mirren i Jennifer Lawrence. Helen Mirren, dużo, dużo młodsza, była bardzo podobna do aktualnej Jennifer Lawrence.
Którym filmom na Filmwebie wystawiliśmy dziesiątki, bo wspominałem ja, że wystawiłem tylko kilka dziesiątek w swoim życiu.
Bardzo podobnym filmom wystawiliśmy dziesiątki. Ja właściwie rzadko korzystam z Filmwebu, więc nie dziwcie się, że tam jest mało ocenionych filmów.
Ja z tego co wiem mam 7 dziesiątek wystawionych i jest to na pewno Ojciec Chrzestny 2, Indiana Jones i Ostatnia Krucjata, to jest moim zdaniem perełka, jeżeli chodzi o kino nowej przygody.
Zgadzam się. Zgadzam się.
Imperium kontratakuje, Gwiezdne Wojny, to jest doskonały film.
Również u mnie dycha chyba?
Gorączka Michaela Manna. Potem mam jeszcze Lśnienie Stanleya Kubricka, bo to jest u mnie przykład horroru idealnego.
O nie, nie. Dla mnie nie.
I jeszcze mam oczywiście Łowcę Androidów. Udało mi się wszystkie 7 wymieniłem.
<laughs> Udało ci się. No dobrze, no.
Łowca Androidów. Dlatego jakbyście się zastanawiali, na co czekam najbardziej w 2017 roku, to myślę, że tutaj spoiler ładny się znalazł. Co się stało z Pulp Fiction? Ono też miało kiedyś dziesiątkę u mnie na Filmwebie. Musiałem mieć jakiś zły dzień i mu obniżyłem. Widzom bardzo spodobał się wasz materiał pod tytułem Powtórka Pottera. Czy macie plany robić więcej takich formatów?
Tak.
Owszem. Nadchodzi format, który już zapowiadaliśmy, znaczy format minicykl, powtórka z polskiego. Miał być w grudniu, ale wiele, wiele rzeczy po drodze wyniknęło, więc myślę, że gdzieś w okolicach lutego w końcu ogarniemy kilka materiałów z tego cyklu małego.
Ale musi przejść ten okres najgorętszych premier, bo okazuje się, że mamy przynajmniej 3-4 filmy tak naprawdę co piątek do zrecenzowania.
To jest 3-4 odcinki tygodniowo, a jednak mamy jeszcze pracę i własne obowiązki i tak dalej, i tak dalej. A takie przygotowanie odcinka dyskusyjnego też troszeczkę więcej trwa. Ja bym na pewno chciał zrobić powtórkę Obcego, ale zobaczymy, co z tym będzie.
Ale to raczej przy okazji już Aliena, nie?
No Aliena, Alien Covenant. I na pewno będzie powtórka Star Wars przed epizodem 8. I to bym chciał zrealizować z Michałem, bo on bardzo, bardzo chciałby się podjąć rozmawiania o nowej trylogii. Znaczy tej tamtej trylogii.
Czy będzie kiedyś gościnnie Jacek w jakimś odcinku?
Nie.
Nie. Jak wyglądają wasze listy aktorów zagranicznych, z którymi chcielibyście się spotkać?
Z każdym!
No.
No dobra, może z Russellem Crowe bym się nie chciał spotkać. Spotkałbym się z DiCaprio, ale wiem, że byłoby dosyć awkward, bo by przyszedł z mamą. Z Josephem Gordonem-Levittem bym się spotkał bez problemu.
O, z Josephem Gordonem-Levittem to ja bym się nawet...
Chris Pratt! Chris Pratt!
Z Lawrence szczególnie, gdyby była w duecie z Prattem.
Ja spotkałem Benedicta Cumberbatcha, ale nie chciał sobie zrobić ze mną foci. Ale tą ręką go tykałem. Tą ręką. Od 3 lat nie myłem.
Filmy, które dzielą ciebie i Agnieszkę. Czyli to chyba jest pytanie do ciebie.
High Rise.
Ale to też nie jest aż taki, wiesz.
Ja bardzo nie lubię tego filmu. Znaczy, on miał potencjał, ale jest...
Ja nie uważam go za arcydzieło. Wiecie, my mamy naprawdę bardzo, bardzo zbliżony gust i jarają nas podobne gatunki, ci sami twórcy.
No...
Czasami trudno jest znaleźć film, który by nas podzielił. Ja nie przepadam za Lśnieniem. Znaczy, po prostu widziałam ten film,
Skaza na wizerunku. Jaki jest wasz ulubiony film Disneya i dlaczego to Król Lew?
ponieważ to jest pierwszy film, który zarówno ja, jak i Dawid widzieliśmy w kinie, mając po 5 i 6 lat.
Po raz pierwszy poszliśmy do kina oglądać film na wielkim ekranie i to był właśnie Król Lew. I potem poszedłem od razu do sklepu papierniczego, żeby sobie kupić kolorowankę z Króla Lwa. Tak bardzo mną zawładnął.
Ja dostałam kolorowankę jeszcze przed seansem. <laughs>
Na bogato, hashtag.
Czy warto studiować filmoznawstwo? Jeżeli pasjonujecie się kinem, oglądacie dużo filmów, a chcecie w jakiś sposób usystematyzować swoją wiedzę, dowiedzieć się jeszcze więcej, uczyć się kina naprawdę pod okiem profesjonalistów,
Kogoś, kto ogarnia.
to ja polecam filmoznawstwo. Poza tym filmoznawstwo jest też świetnym wstępem do praktycznych zawodów filmowych. Poza tym ja studiowałam akurat filmoznawstwo w Łodzi, dzięki czemu miałam dużo wykładowców właśnie też z filmówki czy z ASP. Część naszych zajęć miała wymiary faktycznie Praktyczny, ponieważ zaliczenia z tych przedmiotów mogły być w formie etiudy filmowej czy jakiegoś montażu. Dodatkowo plusem filmoznawstwa akurat łódzkiego i w ogóle kulturoznawstwa łódzkiego jest to, że tylko połowa zajęć jest obligatoryjna. Takie podstawy jak powiedzmy analiza filmu czy historia filmu. Druga połowa zajęć to te, które wybieramy sobie sami spośród puli zajęć dodatkowych i dzięki temu możemy na przykład iść na zajęcia przez cały semestr odbywające się na przykład z kina braci Coen. Ja polecam, naprawdę polecam, szczególnie dla osób, które są bardzo zainteresowane światem, bo to są bardzo ogólne i bardzo humanistyczne studia.
Co się dzieje z Michałem? Czy on jeszcze będzie na kanale i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście on jest częścią kanału i teraz zajmuje się głównie ciachaniem naszych materiałów. Tylko że Michał mieszka obecnie w Bydgoszczy, więc nie mieszkamy w jednym mieście, nie możemy nagrywać materiałów wspólnie, ale raz na jakiś czas będziemy się spotykać, żeby właśnie nagrać kilka rzeczy na zapas, więc one będą się pojawiać, tylko nie tak często jak kiedyś, no niestety.
No i prawdopodobnie nie będą to recenzje, bo recenzje musimy nagrywać na gorąco w miarę.
No. Więc raczej odcinki dyskusyjne, raczej jakieś takie nowe rzeczy, rankingi, tego typu rzeczy.
Ewentualnie jakieś recenzje seriali na przykład.
Na przykład, bo na przykład zaczęliśmy oglądać serial Atlanta, którym Michał jest zachwycony, my zachwyciliśmy się dosłownie wczoraj. W tym momencie jest szarą eminencją kanału i on się chowa z tyłu. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku i pamiętajcie, żeby zostawiać kolejne pytania do kolejnych Q&A właśnie pod tym materiałem, bo będziemy sobie wybierać te najciekawsze pytania i pewnie będziemy kontynuować ten mini cykl Q&A.
Tak, i ja bym chciała tak naprawdę, żebyście się trochę wysilili i zadali nam bardzo nietuzinkowe pytanie.
Formalności mamy za sobą, powiedzmy, wiecie już, co robimy w życiu, kim jesteśmy, co i jak, po co z kanałem, więc teraz możemy troszeczkę bardziej filmowo podejść do tematu, jeżeli oczywiście macie jakieś fajne pomysły na pytania.
Albo w ogóle nie filmowo. Na przykład, jakie jest twoje ulubione jedzenie? Albo gdzie chciałbyś najbardziej pojechać? Albo
10 faktów o mnie.
<laughs> jaki jest twój bezużyteczny talent?
Potrafię zginać palce w górze, tak.
W sensie tak? Nie. <laughs> Dobra, to zadawajcie nam pytania pod tym filmikiem i widzimy się w kolejnym odcinku.
Tak, do zobaczenia. Następna recenzja to będzie Manchester by the Sea, długo wyczekiwany. Już sobie po prostu ostrzę ząbki na ten film. Bardzo, bardzo czekam.
Dobrze, ostrz sobie ząbki, a tymczasem do zobaczenia.
City of stars, are you shining just for me? City of stars, there's so much that I can't see.